D J Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon pięćset cztery pięćset osiemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt.
Pierwszy sparing rozegrali piłkarze Polonii Kępno. W sobotnie popołudnie na boisku ze sztuczną nawierzchnią Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji piłkarze trenera Mariusza Strzelaka pokonali Start Namysłów cztery do jednego. Patrząc na sytuację w piłkarskiej hierarchii, to wynik sobotniej konfrontacji można uznać za sporą niespodziankę. Start Namysłów w sobotę tylko z nazwy można było ocenić jako zespół trzecioligowy. W drużynie trenera Bogdana Kowalczyka zagrało raptem kilku piłkarzy, którzy mogą posmakować gry na tym szczeblu rozgrywek. Zespół z Namysłowa przyjechał do Kępna na sparing praktycznie gołą jedenastką, w większości opartą na juniorach.
Na pewno y, młodzież miała możliwość wykazania się w dzisiejszym meczu. Tutaj y, trzeba wnioski wyciągnąć z popełnionych błędów. Y, Każdy sparing jest pożyteczny, y, kiedy się po tych właśnie błędach wyciąga wnioski, kiedy w następnym meczu się nie robi y, ponownych błędów. Mam nadzieję, że, że y, przeanalizujemy ten mecz i y, po prostu to, co zrobiliśmy źle, nie powtórzymy w następnym sparingu.
Trenerze, widzę, że już po samej kadrze widać, że macie swoje problemy w klubie.
No mamy, staramy się je rozwiązać. Drugi nasz sparing praktycznie w jedenastoosobowym składzie. Dzisiaj jeszcze Damian doznał kontuzji, musiał zejść z boiska, także no na pewno jakieś tam problemy są, ale tak jak mówię, problemy są po to, żeby je rozwiązywać.
Dla porównania szkoleniowiec Polonii desygnował do gry aż dwudziestu pięciu zawodników. Już przewaga liczebna mogła prognozować problemy kondycyjne dla trzecioligowca. W Polonii testowanych było kilku zawodników przymierzanych do gry w lidze. Wiadomo, że nie wszyscy będą mogli zostać w Kępnie. Dlatego tym większa była determinacja w ich grze, aby pokazać się z jak najlepszej strony. Niestety wpłynęło to także na jakość gry, bo często chęci i ambicja nie idą w parze z pomysłem w grze i umiejętnościami. Dlatego mimo okazałej wygranej nie był to imponujący występ Polonii, w barwach której zagrało siedmiu testowanych zawodników. To Dawid Albert, Maciej Buła, Patryk Pasiak, Patryk Jarema, Rafał Stramowski, Dawid Foryś i Paweł Mielczarek.
Myślę, że tutaj ten sparing nam jest potrzebny, jak każdy jeden inny, żeby po prostu poznać tych zawodników testowanych. Tak myślę, że co niektórzy naprawdę się pokazali z bardzo dobrej strony, prawda? No ale tutaj mówię, tutaj rywal też nie przyjechał w mocnym składzie, no wynik nie świadczy o, tak naprawdę o przebiegu gry. Myśmy starali się kreować grę, staraliśmy się wysokim pressingiem, pressingiem grać, ale myślę, że no, do wyniku jeszcze nie wracajmy, bo to jeszcze przyjdzie czas na, i na wyniki tego. Wynik nie jest najistotniejszy na tą chwilę. Nie? Najistotniejsze jest to, że jednak chłopcy po dwutygodniowych ciężkich treningach naprawdę tutaj dawali z siebie, z siebie wszystko.
Trenerowi Polonii może niebawem przybyć kilka powodów do zmartwień. Propozycje gry w starcie otrzymało już przed meczem kilku zawodników z Kępna. Trener Kowalczyk kolejny raz zarzuca sieci na Damiana Kurzawę, Witolda Kamosia i Macieja Kamosia. Bardzo chętnie w zespole widziałby także Łukasza Walczaka i Marcina Gruszkę. Na chwilę obecną najbardziej wydaje się prawdopodobny transfer kuzynów Macieja i Witolda Kamosiów.
Na pewno tutaj kilku zawodników ciekawych mają wysoki Poziom zaawansowania technicznego, także motorycznie dobrze wyglądają. Trzecia liga jest dla ludzi, także na pewno kilku zawodników mogłoby sobie spokojnie tutaj pograć w tej trzeciej lidze.
W trzydziestej czwartej minucie Dawid Foryś kapitalnie z siedemnastu metrów przymierzył obok wysuniętego bramkarza gości. W pięćdziesiątej ósmej minucie Szymon Władkowski znakomicie uderzył z dystansu, piłka odbiła się od poprzeczki, a do siatki skierował ją Dawid Albert. W siedemdziesiątej pierwszej minucie kontaktową bramkę z rzutu wolnego zdobył Kamil Błach. Minutę później Polonia ponownie prowadziła różnicą dwóch goli. Łukasz Walczak indywidualną akcją i pięknym strzałem w okienko potwierdził, dlaczego znalazł się na celowniku trenera Startu. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Robert Radefeld przypieczętował wynik meczu. Polonia pokonała Start cztery do jednego.